Cześć wszystkim, tutaj Alex, wracamy do Dishonored. Ja już tę grę zaliczyłem na dwa możliwe sposoby.
Is that true?
Chętnie sobie coś o niej więcej teraz opowiem na tym zaawansowanym etapie gry. No, gra sama, misja nie jest jakaś zaawansowana, super. Bo to jest jedna z początkowych. Postanowiłem poświęcić pokazanie wam co lepszych mocy na rzecz komfortowego zaprezentowania sposobów przechodzenia misji. Tutaj mamy kolegę, którego trzeba uwolnić. To nam zlecono przed początkiem.
I'll make my own way back.
Ja to szybko przeklikuję. I teraz mamy swój cel. On jest gdzieś tam. Mamy moc, którą wam pokazywałem. Blinka.
I was the archive about the Heretic's Brand.
I plan jest generalnie taki, że
It sounds painful.
no cóż, dostaniemy się do naszego przeciwnika i naszego celu.
I've never seen the Heretic's Brand used.
Zlikwidujemy go po cichutku, a potem wyjdziemy na chama.
It's a but I did spot
Pokażę wam walkę, pokażę wam metody skradania się.
a former member of our
Czekam, aż ten cwaniaczek tam się odwróci.
out on a retreat mission.
I niestety idzie w tę stronę. Ci tam rozmawiają o pewnych duperelach związanych z światem gry.
What were his designs? Who can say? The brand is preserved.
To mi powinno odblokować... O, bardzo dobrze, widzicie, tego przed chwilą nie było, to mi odblokowało sposób załatwienia mojego celu bez zabijania.
Even the High himself, who violates our codes and must be remember the seven ships.
No, muszę go w jakiś sposób tam napiętnować, żeby miał takie znamię, które by świadczyło, że jest heretykiem, co jest wielką zbrodnią w tym świecie. Tutaj mam jedną runę do wydania, więc żeby mi się łatwiej skradało, użyję mrocznego wzroku i to jest taki typowy tryb detektywistyczny z Batmana. Aż sobie to przypiszę do krzyżaka. Zmysł orła Zecjo. Dobra, tam ci już widzę. Oho, ho.
Things are bad, but the city
Tam ci już się widzę rozdzielili, więc będziemy próbować coś się ruszyć. No, tutaj panowie sobie się rozejdźcie, ja spróbuję tam przejść.
Ah.
No i kurde, dobra, no i zlamiłem teraz. Nie wiem, czy mi się udało go załatwić w miarę szybko, ale pokażemy teraz walkę. Myślę, czy pistolet mam? Nie mam pistoletu, więc to będzie nie najlepsza pokazówa. O, przegapiłem cios. I walkę, omówimy sobie teraz szybko walkę. Walka jest trochę zabugowana, ponieważ wrogowie atakują naraz, często. To oczywiście nie jest problemem sama filozofia tego. Kurde no. Trzeba nie blokować, wystawiać wroga na kontry i takie ładne animacje oglądać. Jest zabugowana walka głównie dlatego, że jak jest dużo wrogów, to nie widzimy, kto nas atakuje, który z nich akurat.
I co niestety jest taki przypadek, że jak atakuje wróg z jakiejś drugiej linii, to on przenika, tak połowa jego ciała przenika przez gościa stojącego bliżej i to nie powinno się tak zdarzyć. To nie jest jakieś takie intuicyjne, żebyśmy mogli to przewidzieć. No i są jaja. Dobra, tutaj gościu. Wychylanie się oczywiście służy do pomagania sobie, to jest o tyle dobre, że no to są te ułatwienia w tej grze, ona jest niby taka naprawdę niezła, dobra, ale jednak są takie ułatwienia, przez które nie będzie to gra jakoś przesadnie frustrująca. Zdaje się, że znowu ktoś mnie zobaczył, zaraz go wykończymy. O, granaty mi rzucają, jak miło. Się tutaj leczę na potęgę, nie muszę oszczędzać. Ale strasznie fajnie, kurde, jeżeli się uda walkę w miarę tutaj sprawnie przeprowadzić. Przenosić ciała można, to jest bardzo ważne. To wygląda to naprawdę tak satysfakcjonująco, jak chyba w żadnej jeszcze grze. Te wykończenia są niesamowite. Wygląda to naprawdę świetnie. Parę razy jak walczyłem z większą grupą wrogów, pomagałem sobie kuszą, pistoletem, minami, granatami, jakimiś czarami ofensywnymi, to to wyglądało naprawdę, naprawdę niesamowicie. No i dobra, i to jest budynek, gdzie będzie nasz cel. Ja się cały czas mimo wszystko próbuję skradać. No i cóż, wykminiłem trzy metody przejścia gry. Dwie z nich wiążą się z zabijaniem każdego na swojej drodze i dwie z nich wiążą się
Not on bottles. What I hear.
ze skradaniem. No i proste, skradamy się, poduszamy wrogów, oszczędzamy ich.
Their guards can't walk there at night.
To jest jedyna chyba metoda, żeby nie zabijać wrogów, co ma znaczenie w zakończeniu gry.
Watch them be over.
Skradamy się z zabijaniem, czyli po prostu wiadomo.
The Abbey of the Everyman has business.
Po podkradnięciu się zabijamy, podrzynamy gardło i tak dalej. No albo idziemy i walczymy i tą metodą nie da rady. I to jest metoda, kurczę, w której nie da rady oszczędzać wrogów. No teraz mu szybko uciekłem, to było bardzo sprytne. Podejrzymy go tutaj, no jak widzicie wszystko ładnie widzimy, mamy pokazane, jak bardzo jest zaalarmowany, sprawdzimy, w którą pójdzie stronę i użyjemy mignięcia, czyli tego teleportu, żeby go jakoś dopaść. Jak się goś tu ruszy w ogóle, bo widzę, że się nie zbiera w ogóle. No, odwrócił się, no to trochę nie tak to miało być, bo miał się tutaj wynieść. Tam się ktoś skrada. Nie wiem, sięgnę aż tam, nie sięgnę aż tam. Spróbujemy tutaj podejść. Oho.
It's just ridiculous. Stupid rats.
No i skradamy się, to jest animacja zabicia. Strasznie fajnie, intuicyjnie pomyślano o podnoszeniu ciał. Nie, nie wchódź tutaj. O podnoszeniu ciał. Oni, ja tam już tutaj się nie bardzo spinam. Może to ich nawet w pewien sposób wywabi o stąd.
Fajne są i fajnie intuicyjnie jest pomyślane właśnie podnoszenie ciał. Mogę wejść przez główne tutaj wejście. Podnoszenie ciał, bo można przycisk bezpośrednio po... O, tu jakieś fajne. Ale ja już tam kojarzę, tam nic nie będzie. Bezpośrednio, Boże, dokończę tę myśl. Bezpośrednio po podduszeniu wroga. I po zabiciu też, jeżeli się przytrzyma Xa, to tak fajnie wyskakuje jeszcze w trakcie trwania animacji. No i to jest strasznie fajne, przyjemne, intuicyjne. Tam gościu leży, ci go nie widzą. I jak przechodziłem grę, zabijając każdego po kolei, to się okazało, że tu są takie strefy alarmowe. Jeżeli wrogowie nie dobiegną do takiego alarmu, który jest takim urządzeniem stojącym i oni mają podbiec, włączyć alarm, jak to alarm,
I trust your
to
Bunch of children playing games.
cóż, jakby to powiedzieć. Dobra, zaraz wam powiem, co tutaj zrobiłem, dokończę tylko myśl. Tutaj mamy jedną runę, z tego co pamiętam. To po prostu, jeżeli zrobimy jakąś straszną walkę, wejdę tutaj na górę, ja wiem, co tutaj się stanie, zaraz wam powiem. Jakąś straszną walkę i przejdziemy dalej, to jest jeszcze możliwość, że dalej nie będą wiedzieli, że my istniejemy w ogóle.
Overseers hear any word, I'll come straight to you.
No i cóż, tutaj mamy teraz, zaraz tutaj wejdzie, tu mieliśmy się znaleźć, zaraz tutaj wejdzie nasz cel z jednym ze strażników. I jest na tyle ciekawa sytuacja, że ma tego strażnika otruć, a to jest ktoś z tych dobrych, mamy cel go uratować, możemy go zrobić albo nie, to jest taka misja poboczna. I tu były zatrute właśnie szklanki, ja je teraz podmieniłem i zobaczymy, co się stanie. I to jest właśnie jedna z metod poradzenia sobie z celem i to jest metoda skradająco-zabijająca. Tam cały czas mam instrukcję piętnowania, mogę to wziąć, ogłuszyć tego gościa i go napiętnować. No i to będzie takie
I don't understand how this got so unpleasant.
przejście bez zabijania. I oczywiście, czy będziemy się skradać, czy atakować bezpośrednio, to i tak to będzie właśnie ten wybór.
Will you have wine?
Ten wybór cały czas jest. I to, co zauważyłem praktycznie w każdej misji o zabójstwo, bo zdarzały się tutaj co najmniej jedna misja porwania, co najmniej jedna misja po prostu zwykłego przejścia z początku na koniec.
To be honest, I'm not even sure. My men, your overseers, maybe a little too much ale.
To zawsze jest możliwość oszczędzenia głównego celu i dzięki temu jest naprawdę możliwość przejścia gry nie zabijając nikogo i mnie to strasznie kusi ta perspektywa.
One harmless prank with a runaway chicken, and 10 minutes later, Trevor's Alley is a
No i tu napił, już mu coś jest nie tak.
Take it easy there, old son.
Ja tego gościa w ogóle mam uratować całkowicie, to znaczy złapać go na bary i wynieść.
Who are just as guilty as my own men, if not more.
A tutaj planuję wam pokazać parę fajnych rzeczy, które niestety nie uwzględniają tego w planie.
Can't be happening.
No, tu już się szczaja, co się stało, kto mógł to zrobić i tak dalej.
No time, no time. Listen carefully,
Musimy odzyskać jego dziennik, więc on się chce postarać, żebyśmy go nie dostali. A ja w tej chwili tutaj gościa zarżnę. Zabieram ten. Chyba nikt nie wiedział, dobra. To teraz zgodnie z obietnicą spróbujemy tutaj wyjść na ostro. Tylko którędy to się wychodziło, Boże. Pozbieramy fanty. Zbieractwo jest bardzo ważne w tej grze. O proszę, bełty. Kusza oczywiście się przydaje głównie przy przechodzeniu
We should go in and tell Curnow there's important business.
wszystkiego po cichu.
Get him out of Campbell's clutches.
Ale dobra, tutaj są koledzy chyba. Aż zajrzę przez dziurkę. Tak.
Wait a bit.
No i dobra, i cóż, panowie, cześć.
Damn it.
Jeżeli podejdziemy do wroga, kiedy on się jeszcze nie szczaja, znaczy kiedy widzi, że już my jesteśmy, ale nie zdąży... Kurde. Nie zdąży na przykład broni wyciągnąć, to mamy szansę go zlikwidować jednym prostym cięciem, bez jeszcze wzbudzania jakichś podejrzeń strasznych. Zbieramy fanty, które są od razu przemieniane na pieniądze. To jest to, co się przydaje między tam misjami, pokazywałem wam to w poprzednim filmie, gdzie... O patrzcie, teraz podbiegłem szybko i się animacja nie odpaliła, no ale miałem na nim przewagę i go zadziebałem. Możemy ulepszać sprzęt, kupywać przedmioty. Mam pociski, bardzo fajnie. Pociski są tutaj bardzo rzadkie. Ja strasznie spodobała mi się idea ulepszania tego pistoletu, żeby się szybciej przeładowywał, żeby miał kilka naboi w magazynku, nie tylko jeden. O, tu jest ten alarm.
Did you get caught in the lockdown? Wait.
Tu naprawdę dzięki mocom, których wam jeszcze w sumie nie pokazałem za bardzo, tych zaawansowanych, bo jak widzicie mam tutaj dwie skupione na skradaniu. Dzięki tym mocom naprawdę niesamowite akcje mogą odchodzić. Są tutaj czary, można je czarami przecież nazwać, jakich nie było ani w Bioshocku, czy gdziekolwiek indziej. Zatrzymanie czasu i tak dalej, i tak dalej, wcielanie się wroga. A może gdzieś tam były, ale na przykład były tylko i wyłącznie jakimś głównym elementem. Tutaj spróbuję coś przeprowadzić bardziej ambitnego. Można wykupywać ulepszenia do maski, żeby takiego zooma mieć. Kurde, pudło. Ale gości odciągnęliśmy, no i wiecie, rozumiecie, jak to wszystko działa. Podejście mieszane też tu jest mile widziane. Zastanawiam się właśnie, to czy zabijamy wrogów, to się objawia w wyglądzie ostatniej misji. Się tak zastanawiam, jak to... O, widzicie, z wysoka, piękna akcja. No i takie akcje fajne, strasznie fajne, strasznie je lubię. Naszykować się z ciosem na jednego wroga, zastrzelić, drugiego niepostrzeżenie. O, i tu jeszcze ktoś. No tego już spróbujemy humanitarnie, poddusimy go. No i teraz wyskakuje X i bardzo ładnie po poduszeniu, to jest strasznie intuicyjne, strasznie wygodne. No i dobra, i to jest zadanie, tam jest mnóstwo wrogów, którzy jeszcze mi nie usłyszeli, mimo że zrobiłem to w miarę agresywnie.
No ale tak jest mniej więcej, tak było mniej więcej przeprowadzone, no walka gdzieś tutaj na obrzeżach, tam jakieś małe starcie, szybko, sprawnie załatwione. No i tak to właśnie wygląda. Strasznie prosta jest gra z takim zabijaniem. Zobaczcie, ja teraz wezmę, gdzie to jest? Kusza. Tutaj się podkradnę. Chyba. Wychylę się. On mnie teraz nie widzi, przyceluję. Strzelam. No i on akurat przeżył, bo ma tę swoją maskę. I co tutaj ma? Granata. O Boże. Jeszcze też lubię te pułapki sprężynowe. Może wam szybko pokażę ją. No chodź tu. No proszę, uciąłem kończynki. Prawie wszystkie. Strasznie lubię, no wiecie, przy walce to się sprawdza, żeby przed zaczęciem walki postawić sobie, podejść, zabić kogoś niepostrzeżenie. Znaczy niepostrzeżenie, żeby zacząć walkę od pierwszego ciosu naszego. Potem, żeby się wszyscy rzucili, wycofać się, żeby ktoś zginął od miny. No i już na samym początku walki mamy dwóch wrogów mniej, bo tu naprawdę niezłe chmary czasami mogą się rzucić na nas i to głównie dotyczy jakichś otwartych przestrzeni. No i dobra, tutaj na sam koniec, tam mamy do przewoźnika wrócić, to się standardowo zawsze dzieje. Tu mamy kolejną decyzję.
You expect preferential treatment just because you are.
Siostrę jednego z rewidentów oskarżono o bycie wiedźmą. Tutaj chłopaki chcieli coś jej pewnie złego zrobić, aresztować i tak dalej. I mogłem to zostawić, a mogłem to załatwić w ten sposób. Tutaj kolega mi poda szyfr do kodu.
We are forever in your debt. I cannot.
Szyfr do kodu, co ja powiedziałem? Szyfr do sejfu, który się znajduje w jednym z baraków. Ja go jeszcze nie znalazłem. Teraz to szybko olejemy. Tutaj jest kolejny kolega. No i patrzcie, podbiegam, cios. Nawet mnie trochę zauważył. I to jest naprawdę strasznie fajne. Można się wcielać w szczury, można przyzywać szczury. Ja akurat przyzwania szczura nie użyłem jeszcze ani razu przez dwa przejścia gry, bo uważam, że to po prostu nieciekawa umiejętność. O, no i tutaj mamy jakieś... Boże, Brytany to są. Mogą nas wyczuć. Jak to Brytany? Z tego, co się orientuję, ten blink jest strasznie przykozaczony na drugim poziomie, bo bardzo duże dystanse możemy dzięki niemu pokonywać. Ale właśnie wszystko, bardzo wiele się tutaj sprowadza do... O, zagwizdał nawet. Bardzo wiele się tutaj sprowadza do rozważnego wykorzystania tego teleportu. Ja na początku go używałem tylko i wyłącznie do sekcji zręcznościowych, a tu jak się okazuje, on się bardzo przydaje w skradaniu. Nie trzeba tak już liczyć, aż wróg się odwróci. O, takie pozycje gdzieś wysoko są naprawdę mega kozackie. Mamy strzałki usypiające, jakbyśmy też chcieli sobie pomóc. Strasznie fajne kamery, zabijcie gościa. I co młody, nie wiesz co robić ze sobą. Kurde, jakiś bardziej wytrzymały. No w sumie mało z nim walczyłem.
No. No, blinka wykorzystywać trzeba też do właśnie skradania się. Nie trzeba, tak jak w innych grach, siedzieć za jedną osłoną, patrzeć na wroga i przeskoczyć do drugiej. Tylko po prostu wycelować, gdzie chcemy być, machnąć ręką i już jesteśmy. A także do walki. Bardzo fajnie jest w trakcie walki otwartej przetransportować się gdzieś, przeteleportować na tyły wroga i go zaskoczyć. Są też postaci, które właśnie to wykorzystują przeciwko nami. To jest jakaś, kurde, tajne stowarzyszenie bractwa jakichś asasynów tutejszych z maskami jak stalkerzy i naprawdę wygląda to mega. Ogólnie świat jest niesamowity tutaj. Ja ze względu na ten świat bym liczył na jakąkolwiek kontynuację tej gry, bo tu jest jeszcze mnóstwo rzeczy
Hey, Corvo. It's Samuel.
jakby to powiedzieć, nieprzedstawionych wyczerpująco, ponieważ wszystko się całkowicie skupia na tym jednym mieście, a to jest, dowiaduję się z książek, z różnych rozmów, że to jest naprawdę wielki, fajny świat.
From the way I hear it, Gavin lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. You ready to go?
Dobra, i to już my wracamy do naszego hubu między misjami, a ja wam dziękuję teraz za uwagę, spodziewajcie się wideo recenzji, to będzie nowość u mnie na kanale, ale mam zamiar coś takiego przeprowadzić i to mamy podsumowanie misji, bardzo dużo oczywiście zabiłem, bo się na tym głównie teraz skupiałem, podsumowanie znajdziek, wszystkiego.
Okay, let's go.
Dzięki wielkie za uwagę i to jest Dishonored, ja naprawdę polecam, myślę, że gra nie spełnia do końca wszelkich oczekiwań, to tak wstępnie powiem. Po prostu nie jest grą na dychę, ale to jest naprawdę bardzo dobry kawał skradanki, walki FPP, tego typu rzeczy. Jestem naprawdę zadowolony, choć nie zachwycony, no trzeba to przyznać, po E3 miałem trochę większe oczekiwania. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i cześć!